Mała, nie myśl sobie, wieczorem nie będzie grzecznie. Dam ci parę klapsów, potem całuj mnie namiętnie. Uuu. Na podjeździe nowy Bentley. Uuu. Gwiazda tu przy tobie blednie. Uuu.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki luźniejszy dzień. Pojedziemy na wieś, na wieś odizolowaną od rzeczywistości. Także chcemy po prostu odpocząć od tego zgiełku miasta, cały czas jakiejś nerwowej atmosfery. Dzisiejszy dzień będzie mega luźny, mega fajny, także jeżeli jesteś nowy, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. Mam nadzieję, że już to zrobiłeś, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, no to kliknij i jedziemy tam do rodziny Wioli.
Mojej rodziny. Zaprosiłam ich.
Powiedz mi, do kogo dokładnie jedziemy? Do twojej babci, dziadka?
No tam są babcie i dziadkowie, ale większość kuzynów tam jest, nie?
Aha.
Pokażę wam tych młodych, oni tam się, wiesz co, babcie będą...
A krowy i świnie są?
A, zobacz, to jest będzie niespodzianka. Wytaplam cię w błocie.
Robimy zapasy w błocie, Karina. W sensie ty będziesz...
Kim?
Ty z Oliwią?
Ty, dawaj, dawaj.
Jeszcze tego brakowało, żebyś mnie po jakichś wiochach targał. Myślisz, że nie mam co robić, tylko po jakichś wiochach jeździć?
Ale jedziemy.
Jeszcze do niej, do rodziny? Myślisz, że nie wiem, co ma, nie mam co do roboty,
Dżungla będzie to dla niego idealna.
Ale...
tylko gdzieś mnie wywozisz?
Dredziarz, chcę odpocząć, tak?
Nie chcę na to patrzeć.
Ja chcę od odpocząć od miasta.
Brzydzi mnie to.
Od miasta chcę odpocząć. Więc wszyscy jedziemy jak, jak pra...
A co, tu ci jest źle? Zobacz, zobacz, pokaż, widzisz? Zobacz, masz. Natura, zobacz, zieleń, przyroda.
Nie, ja chcę prawdziwą wieś. To jest miasto.
Masz jakiś problem?
Przejedziemy się traktorem? Traktorem. Na traktor chodźmy.
Dobra, nie chcę, nie chcę, nie chcę tego słuchać.
Zaolamy, zaor...
Ja nie chcę tego słuchać, ja, ja idę się wyszykować.
Ze świnkami się potapla.
Zaorajmy pole, co?
Ja nie chcę tego słuchać.
Ty, a może jakąś świnię weźmiemy ci do ubicia, bo ty lubisz.
No ja chcę na obiad, musimy kupić jakąś. No nie ma opcji, że nie kupimy świni, jak już tam będziemy.
Nie!
Kupisz świnię?
Nie, ja ci nie sprzedam żadnej świni.
No musimy kupić. Dlaczego?
Bo nie będziesz zabijał za... żadnych świń, żadnych zwierząt nie będziesz zabijał, nie interesuje mnie to.
Ale przecież po, po to... Przecież po to ty świnie hodujesz chyba, tak?
Ale ja tego wtedy nie widzę, na pewno nie kupisz żadnej świni i nikomu się nie interesuje mnie to.
Dobra, ubierajcie się, lecimy na wieś, także zapraszam państwa do oglądania.
Dobra, no to trzeba jakieś prezenty chyba wziąć.
Dla kogo?
No dla ich kuzynów.
A co masz na myśli, że prezenty?
No nie wiem, no jakieś słodycze może zawsze jak się jedzie w gości, to tym najmłodszym się coś przywozi.
A to ile ona ma tych kuzynów?
Dziesięć chyba mówiła.
To ona z takiej wielodzietnej rodziny jest?
No tak, no ona mówiła, że całe wakacje tam spędzała, bawiła się w gangu.
Ale ona wygląda na taką trochę ten...
Tak? Chłop, chłopczycę taką.
No. No. Jaszczur, co takim dzieciom się daje?
Ja bym jeszcze kurczaka kupił na rosół, co?
Ale ty przestań gadać o tym żarciu ze wsi. Co?
Podjarany jesteś, że idziesz na wieś w końcu.
Dobra, idź do sklepu po czekolady dla kuzynów.
No w końcu... No weź czekolady dla kuzynów i chipsy
Co ty, oni nie jedzą
Ale oni wolą
jakieś słodkie.
czekolady?
wódkę jak coś.
Co wolą? Ale to dziesięciolatkom wódki nie będziesz dawała. No idź, Wiolka, do sklepu po czekoladę.
A jak ty młodzi? Przecież oni mają po osiemnaście lat też.
No to czekoladę im daj, no. Dawaj.
Tyle starczy, czy jeszcze coś wziąć?
Ale to weź mi, co ty chcesz mi pół sklepu wynieść?
No trochę dużo mam tą rodzinkę, o co ci chodzi?
A po co ty słoiki bierzesz?
No przecież nie dla nich, dla siebie na drogę, nie? Przecież to daleko, godzinę, tak? Czy ile?
Nie jest ci szkoda, prawda?
No nie jest mi szkoda, ale nie za dużo?
Dobra. To, to jest mało! Oni się bardzo ucieszą.
No za dużo moim zdaniem.
Ja nie wiem.
Coś to jest malutko, o co ci chodzi? Dobra, a zapomniałam jeszcze o Oreo.
Ale ty, Wiolka, ja mam, ja mam mały sklep, a ty bierzesz ca...
Ale ja mam dużą No, Proszę bardzo, słuchaj.
Ale co on ci będzie sponsorował? Wyżywienie rodziny? To miał być tylko prezent, a nie żeby się nażarli.
Ale to on to zaproponował, no to co?
No ja zaproponowałem, ale...
To ile tam jest dzieci, sto?
Ja zaproponowałem, oczywiście pomoc zaproponowałem, bo wiem, że to biedni ludzie ze wsi, ale bez przesady, że y, ja będę jakimś sponsorem.
A masz świnie? Masz kury? Masz króliki?
No nie.
Masz? No to ty jesteś biedny.
To oni to chyba jakieś świnie, jak tyle żrą.
No to po co im tyle dajesz żarcia?
Żeby po prostu mieli słodycze, no przecież kury nie składają chipsów, nie? Tylko jajka, no hello.
Chipsów na pewno nie składają.
Dobra, masz jakiś ten worek?
Spakowani jesteśmy?
No chyba tak.
Poczekaj, bo jeszcze Wiolka coś nam niesie.
O Jezu! A czemu ona alkohol niesie? Przecież to jest drogie.
Ej, ale alkoholu nie.
No co ty, no z pustymi rękami się nie przyjeżdża. Co ty na imprezę z pustymi rękami przyjeżdżałeś?
Oni w ogóle pełnoletni są?
Jaką imprezę? Nie mam
No tak, do pełnoletni, no przecież nie jadę do małych kuzynów.
Ale ty wiesz, ile to kosztuje?
Ale na wsi to bimberku nie ma?
Takie
Tam dla...
A ty jej pozwalasz?
Ej, Ale nie lepiej
Ale co, o co chodzi?
Daj to,
wypić u nich produkty regionalne?
No daj to,
Oni nie poczęstują nas regionalnym trunkiem?
Dredziarz, czemu, ty, czemu wy w ogóle wy, wyciągacie mój alkohol?
Powiedziałam, daj mi to.
Nie przekrzykuj mnie.
Czemu on to bierze?
A to w sumie dla mnie. Bo czemu ja mam im oddawać?
Ale dlaczego ona w ogóle się, ale dlaczego się rządzą moimi rzeczami?
Czemu mam oddawać mój alkohol komuś? Dlaczego ona bierze zakupy, kurde, za ile tu pieniędzy jest? Tak, Za tysiąc złotych.
No nie wiem, za tysiąc złotych. A dlaczego w ogóle za tysiąc złotych sobie Wiolka wziąłeś rzeczy z moich?
No bo co, no jedziemy do mojej rodziny, powiedziałeś, że musi, nie możemy z pustymi rękami.
No oczywiście, że nie tak, ale bez przesady.
Pozwoliłeś. No to dobra, wsiadaj, jedziemy.
Dlatego właśnie chciałem wyrwać.
Uuu, na podjeździe nowe Audi.
Gdzie jest Karina? Gdzie jest Karina?
Nas tu jest trójka, to jest piątka, to będzie za dużo.
No jak piątka?
No, piątka będzie nas, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No nie.
A ich tam jest trójka, no to niech idzie tam, będzie cztery, cztery.
Nie czuję się w obowiązku dawać jakimś menelom w ogóle mój alkohol.
Dobra, niech jedzie z nami, bo, Bo wzięła, wzięła w ogóle...
Mój, moje.
Ale moje rzeczy wzięła. Gdzie jest Karina do cholery?
Jezu, no zaraz przyjdzie, uspokój się, dobrze?
Nie wiem, co tu się dzieje.
A czemu się schowałaś za autem?
Nie schowałam się, po prostu patrzę, ile zabiłeś robaków.
My cię tu szukamy, kurde, od dwudziestu minut, a ty się, kurde, kucasz przed samochodem.
Dobra, chodź Karina. Dobra, niech Wiolka prowadzi. Tak mnie ten odcinek za dużo już wyniósł, nie?
Dobra. Elo, elo.
Nie wiem, ja jestem wkurzony, że tyle wy wzięliście mi w ogóle rzeczy.
No to trochę dużo, trochę dużo.
My wzięliśmy
Chciałam po prostu być grzeczna, żeby poczęstować jedną czekoladką, no ale nie cały wór słodyczy i alkoholu jeszcze.
To nie jest jakaś gwiazdka, żeby tyle rzeczy przywozić, bo to wiesz.
Znaczy wiesz, no to spoko, jak ona by to za swoje pieniądze kupiła, ale jedziemy do jej rodziny, a jestem sponsorem jakimś.
No tak trochę niefajnie w sumie, no co. Ale no to zobaczymy, może to są fajni, mili ludzie po prostu i fajny będzie taki, wiesz, gest.
Może też nas ugoszczą.
No dobra,
No właśnie, może właśnie nas ugoszczą, to fajnie będzie.
Dobra, może, Może rzeczywiście.
No, nie oceniajmy, zobaczymy.
Bo ja tam myśl, myślałem też, żeby spędzić tam dwadzieścia cztery godziny ogólnie. żeby...
No, no to widzisz, no to akurat, no my też przywieziemy, oni też dadzą coś od siebie i wszystko będzie fajnie.
Dobra, no może rzeczywiście macie rację.
Może jakieś kalosze nam pożyczą do
No, na przykład, no.
Daleko jeszcze?
dwadzieścia minut!
Ono mówi dwadzieścia minut od, cholera wie kiedy.
Od, od dwóch godzin. Przecież jedziemy już tyle czasu, ja nie wiem, gdzie my jesteśmy.
Mam wrażenie, że się chyba zgubiliśmy tak naprawdę, bo jedziemy już, jesteśmy tak naprawdę blisko Koszalina, a to miało być gdzieś bliżej i w ogóle nie wiem, gdzie my jedziemy tak naprawdę.
Macie zasięg w ogóle tutaj? Tutaj nie ma zasięgu.
Właśnie nie, zobaczmy, jesteśmy w szczerym polu. Cały czas jedziemy jakimś...
Dobra, trzeba ich wyprzedzić, to nie może tak być, krążymy od trzech godzin. Zajadę im drogę.
Zaraz będzie ciemno, to już w ogóle nigdzie nie trafimy.
Dobra, chodź.
Mi się wydaje, że ona sama nie wie, gdzie ona ma jechać.
Ja wiem, no przecież ja tam
Ona wszystko mi się wydaje, jeździmy po jakimś lesie.
W tej chwili wracamy do domu, wracamy, ona kłamie, ona oszukuje cały czas, chce nas wywieźć. Ona nie wie, co mówi.
Tak to jest, jak Wiolka prowadzi. No.
Wiolka, dlaczego jeździmy od trzech godzin?
Ona nie wie.
A no bo tyle tam się jedzie.
Ale ciebie to bawi?
Już mówiła, że się jedzie niecałą godzinę.
Znaczy, no dobra, no bo trochę wam tu przygadałam, no bo to jest troszeczkę dalej, no ale już dziesięć minut.
No jest nienormalne.
Wracamy do domu, nie rozumiesz? Zaraz wrócę na własną rękę.
Ale dalej to zasięg...
dziesięć minut tym lasem i jesteśmy już za tym lasem.
Ma ktoś zasięg z was?
Jedziemy przez jakieś krzaczory totalne.
Tylko najgorsze jest to, że ona tak cały czas mówi.
Oszustwo to jest jedno wielkie.
Masz zasięg w telefonie? Tele W telefonie macie zasięg, bo ja nie mam
Co?
Chyba żartuję, że jesteśmy w jakimś
zasięgu.
Ja nie mam, przecież jesteśmy w środku
lesie, człowieku, jak zasięg?
Dobra, bo to, no to jest za lasem.
Nie zostawiaj mnie z tą wariatką, kurde, nie chcę z nią jechać. Co ja mam teraz zrobić?
No to chodź tu.
Już się przemęczę. Nie chcę, nie chcę mi się tego komentować.
Jezu, albo pole, albo las.
Uważaj.
Co on? Czemu się zatrzymuje? Co jest?
Oni wysiadają, patrz.
Ja już nie jadę, ja jestem głodny. Już my jeździmy i jeździmy po jakichś polach.
Siadaj do tego auta.
Ja już zjadłem wszystkie słoiki, ja zaraz zdechnę z głodu, nie będę
No ale my zaraz idziemy.
A temu...
prowadził.
No dobra, zaraz moja rodzina cię nakarmi.
Jakiegoś...
Coś, zaraz się paliwo skończy, jedzenie się skończyło, co to
O, bo...
Ty też tak chuderlawo
ma być?
Dobra, ale moja rodzina
wyglądasz.
Dobra, ja też jestem głodny.
po jedzenia. No nie jedz teraz.
No ale ty mówiłaś, że zaraz będziemy, a jedziemy.
Nie ruszaj tego jedzenia.
Przecież ona wzięła dla nich
Dlaczego?
Wyjmij, wyjmij,
żarcie.
Bo kto...
dawaj.
Bo... No nie!
Dawaj to. Bo jestem głodny.
Bo kto daje i zabiera, to się w piekle sponiewiera.
Jezu, ale... Ale ty jesteś.
Sponiewiera. No nie,
Że co?
Ty jesteś.
kto daje i zabiera, to się w piekle sponiewiera.
Ty jesteś chyba jakaś
Dobra.
No nie!
nienormalna, ale to jest y, moje jedzenie.
Wiola!
Nie!
Dawaj
Wiola.
No nie to!
żarcie.
Mieliśmy...
Widać, że rodzina jest dla niej najważniejsza.
Pozwoliłeś? Pozwoliłeś.
Nienormalne.
Pozwoliłeś, pozwoliłeś, więc nie gadaj.
Ja chcę zjeść.
Ale to jest nasze jedzenie, jakby nie patrzeć jeszcze.
Zostaw to, ale zgodziłeś się i dla nich, no to mogłeś sobie dodatkowe.
Ale jak dostaną dwie, dwie...
Temu to już w ogóle odbiło.
No to mogłeś sobie iść do sklepu i wziąć, tak?
Ale nie było żadnego sklepu tutaj, bo jesteśmy w szczerym lesie.
Ale mi chodzi o twoim sklepie.
Nam się paliwo zaraz skończy, nie ma stacji nawet.
Ale skąd my mogliśmy wiedzieć?
Dobra, wsiadaj! Już nie gadaj, wyłącz tą kamerę.
Jestem głodny, ja nie jadę głodny.
Ale nie, Wiolka.
Dobra, otwórz to, weź.
Wiolka, wszyscy są głodni, no.
Dobra, Wiola.
No nie, zostaw to
Jezu, ona jest wariatką.
No jedne
jedzenie!
No ale to jest nasze jedzenie, no Wiolka.
chrupki chociaż.
Interesuje mnie to, mogliście iść sobie do sklepu i wziąć.
Ale to jest perfidne, nie? Gdzie jest Karina?
Co robimy? Proszę, ja już nie wytrzymuję psychicznie.
Wiolka!
Musiałem biec.
Wiolka, to jest moje jedzenie i my chcemy zjeść, bo jesteśmy głodni.
Co ona robi?
Nienormalne, nie da mi zjeść chrupek nawet.
No nie! Dobra, oni was zaraz nakarmią.
My całą godzinę jedziemy prawie cztery.
Tobie jakiegoś świniaka damy.
Co za fałszywa zołza z siebie.
To ty jesteś fałszywy.
Fałszywa zołzo.
Zabieram cię do jedzenia, małpo jedna.
Co, żydzisz nam jedzenia?
Tak!
Ale to jest moje jedzenie z mojego sklepu. Wzięłaś, wzięłaś je z mojego sklepu.
No dobra, ale tam jest obiad czeka, nie będziecie słodkiego jeść.
Jaki obiad?
Gorzej się nie da, nie?
No.
Nie da się gorzej upaść.
Dobra, jedziemy, chodź.
Skończ nagrywać, bo to wstyd pokazywać takie rzeczy.
Dobra.
Ty widzisz to?
Ona wzięła sobie ciastka.
Podejdź tam i nagraj, pokaż.
Dawaj, idź pokaż.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Idź pokaż, ona nikomu nie...
Czekaj, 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 czekaj.
Kto mi fotel przestawił?
Czekaj.
Co ty robisz?
Wielka, co masz w ręku? Dlaczego wziąłeś sobie ciastka?
Ale nie, ja chciałam...
To sama sobie wzięła!
Nie, nie.
Ale hamuwa, nie? Ty to trzeba, ale czajcie to, że ona sama sobie wzięła?
No mówiłem ci, że, że widzisz, ona jest po prostu...
Hipokrytka.
Dobra, powiem ci tak, ja nie będę się prosić, niby dałem te, te rzeczy, dobra. Dałem, nie dałem, nie wiem czy dałem, czy nie dałem.
Ale niby chce tutaj dla rodziny, ale sama wzięła sobie.
Dobra, w dupie to mam. W dupie to mamy.
zobacz.
Jestem na nią wkurzony na maksa, nie? Na maksa, przysięgam ci, że jestem na maksa wkurzony.
Ja mam nadzieję, że to chociaż będą w porządku ludzie fajni, sympatyczni.
To już dredziarz jest lepszy w tym momencie.
No, ale słuchaj, że jak to będą sympatyczni ludzie, to mam nadzieję, że będzie fajnie, bo ona takich ciągle zachwala. Jedziemy już nie wiem ile, znaczy zaraz słońce zajdzie. Pół dnia zmarnowaliśmy na dojazd tutaj, ja nie wiem co, mam nadzieję, że będzie tam, wiesz, że nas ładnie przywitają.
Najgorsze jest to, że tu żadnego samochodu nie było po drodze oprócz nas.
No to jest tragedia, jedziemy cały czas i w ogóle nie ma aut, w ogóle, zero aut, nic. Aha.
W cztery i pół godziny do setki.
Chyba jesteśmy na miejscu, ale tu śmierdzi, nie?
Ale straszny zapach, naprawdę.
Takim zabitym kurczakiem.
Czujecie to?
No.
Okropnie.
Jak dredziarz, który się nie myje przez tydzień.
Nie, gorzej. To ten wieśniak jest, czy gdzie on nas prowadzi?
Ale no.
Dobra, Wiolka, dzieci twoi kuzyni.
No idziemy, idziemy.
No co, jesteśmy na wsi.
Bez smogu.
A, patrz tam!
Wiola nasza kochana.
Kuzynka!
Co tam słychać?
Kura, zobacz, uciekła.
Dobrze.
Kura uciekła. To jest obiad, słyszałeś?
E, siema, cześć.
Siema.
Ogólnie to
Cześć.
To jest moja ekipa.
Siema.
Cześć, cześć.
Siema. Hubert.
Cześć.
Hubert.
Cześć.
To co, jakiś...
O, o co chodzi? My tu zostajemy na dłużej?
E, co?
My tu zostajemy na dłużej?
No nie wiem, no mieliśmy tutaj noc spędzić, ale e, tak no...
Noc spędzić.
Jaką noc?
Nic nie mówiłeś.
Jaką noc?
Jaką noc, człowieku? Dobra, chodź, dobra, nie.
Nie mówisz w tym momencie.
Nie wiem, mówisz to do mnie? Do mnie ty to mówisz?
No dobra, spokojnie, uspokójmy się.
Chodź, jeszcze pójdziesz z nimi łapać kury i chodź, zrobimy obiad. Dobra? No
Że, w sensie, że kury, tak?
Co ty gadasz w ogóle?
Kury łapał, chodź. Daj im cukierki, pokaż im auteczko, a ja ich chcę trochę odprowadzić, oprowadzić tutaj, dobra?
No dobra, dobra.
To idźcie tam.
Dobra, Wiola, nie ma problemu, chodź.
Dobra, dawaj, idziemy.
Dawaj, czym przyjechaliście? Czymś fajnym jakimś autkiem? Pewnie maluchem. Maluch pewnie kafla cię. No obycie! O Chryste Panie! Ja pierdzielę! To wasze?
Gdzie my jesteśmy?
Chyba nic się nie stanie, nie? Dobra, to co mamy im dać teraz słodycze, tak?
No ch- chyba tak.
To może ja im dam.
Powinniśmy. No zaraz, czekaj, spokojnie.
dasz?
Chodź, chodź na chwilę, poga- pogadamy. Ty, oni nam krzywdy nie zrobią?
No właśnie, słuchaj, oni ciągle z tymi widłami i tak właśnie mówię, że...
No ja wiem, że może takich aut tutaj nie widzą, ale że, że on mówi, że, jak, że myślał, że to prezydent przyjechał, to bez przesady.
Oj, patrz jak oni dotykają te auta, jakby co najmniej jakieś, wiesz, to było z diamentów.
Masakra. Co, podoba wam się auto?
Wyrąbiste, chło! Fajnie by się było przyjechać.
Co mam im dać? A te słodycze, a ogólnie to słodycze dla was przyniosłem.
O!
Przywiozłem, no słodycze.
Za, za co?
No Wiolka.
Wiolka przygotowała
Wiolka prezenty przywiozła tutaj.
O ja cię.
Spokojnie, to dla was jest!
Ale ten, od razu mogliście całe torby, całą torbę wziąć.
Pepsi ma, Pepsi ma. Pepsi ma.
Spokojnie, to jest dla was wszystko. Nie
Nie no, dla nas?
Tak, dla was, ale ogólnie to może weźcie drugą reklamówkę, żeby to później zabrać, nie? Teraz możecie trochę zjeść, ale musicie ogarnąć sobie jakąś reklamówkę, bo nie wiem, jak wy to zabie...
Idziemy do kur teraz.
Bo ja się boję, gdzie oni nas zaprowadzą.
zobaczyć, nie? Króliki.
Ty, ta Wiolka to ma chłop w ogóle, nie?
W sensie?
No jak chłopcy zachowuje.
Ale no...
Ona się wychowała chyba z nimi tutaj, bo mówiła, że na tacce się ścigała.
Nie widzisz podobieństwa? Myślisz, że dlaczego jestem dla niej taki...
Ta jej przyjaciółka nawet powiem ci w skali jeden do dziesięciu, dziesięć.
Która koleżanka?
Ta Wiolki przyjaciółka czy kto to kuzynki mojej.
A, chodzi ci o Oliwię czy o Karinę?
Oliwię.
A, a.
W skali jeden do dziesięciu.
Słyszymy to?
Oni mają widły, to my się tak łatwo nie obronimy, jak
Słyszysz to?
Słyszysz?
oni nas napadną.
On powiedział twojej dziewczynie.
No ja właśnie wiem.
dziesięć na dziesięć.
I to kolejny.
Stary, musisz uważać.
Najpierw był Kacper i teraz jakiś tutaj ten ziomek, ja się już o nią boję.
Stary, każdy leci na twoją dziewczynę.
Mamy wspaniałego buczka, drewno typowo, które u nas w lasach jest. Nasze piękne buczki.
A tam ci gdzie się kołują, no?
Czysta, czysta Wiolka, widzę mega podobieństwo, nie?
Tu był y, z czasów tego wojny bunkier.
Bunkier?
Bunkier. Nie warto wchodzić, gadów jest od cholery. To tam
Takie mieszkania i jak oni nas tutaj zostawią na noc, to ja tu nie zostaję. Dredziarz.
Ja jestem przerażony sytuacją, nie?
Stara betoniarka. Tyle co się napracowała. Dobra, solidna.
Dobra.
Jeszcze idzie opchnąć. To jest moja niunia druga. Chodźcie do kur, zobaczymy króliki, króliki. No chodźcie do królików kur. Którego zjesz na obiad?
W sensie?
No królika.
Królika?
No.
Dawaj mu największego, patrz jak słabo wygląda.
W sensie, że, że jak słabo wygląda?
Widać mizerny jakiś.
Nikt chyba nie pojadłeś dzisiaj, co?
Go trzeba podtuczyć. Co my tu mamy? Tu ma takie.
Nie, ten...
Czekaj, tu mamy te jeszcze gdzieś ładniejsze.
Ej, ale przecież to króliki, czemu wy będziecie króliki jeść?
Nie będziemy jeść tych
No?
Nie jadłeś nigdy królika?
królików.
Ja jadłem.
Szkoda tych królików.
To może kurkę?
Kurkę? No już prędzej.
Jak przy niedzieli.
No to już prędzej.
To idziemy do kurek, nie?
Królika mi szkoda.
Ja, ja stąd wychodzę, nie?
Dlaczego? Ja bym zjadł, weź mi no.
Królika?
No czemu nie?
Może kurkę? Zabijemy ją.
Że co?
Dawaj, patrz.
Kurę!
Patrz, oni chyba dzisiaj nie pojedli nawet.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie?
Dlaczego? No to takie...
Jezu, on bierze tą kurę.
To będzie świeższe niż w sklepie, przecież to ze sklepu też kury jesz, nie?
Chodźcie.
Dawaj mu ją.
Kurde. Ale ej, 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 nie tutaj, nie na scenie, nie na
Nie na kamerę!
Co niech na kamerach?
YouTubie!
Ludzie niech wiedzą, jak się zabija.
Nie, no nie! Weź, weź go powstrzymaj!
Spokój się.
Jezu Chryste, powstrzymaj go! No powstrzymaj go, Jaszczur!
Dlaczego? Ja bym zjadł.
Nie na kanale, nie na kanale!
No ja bym zjadł.
Nie możemy, to dzieci oglądają. Gdzie tu chcesz zabijać kury? To bez nas możecie ją zabić, jak chcecie.
Chcesz dostać demotyzację?
A co tam te YouTuby?
Dos- nie, dostaniemy demotyzację!
Są głupie jakieś tam.
W dupie je ma.
No, no nie, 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 ja stąd idę, nie, ja stąd idę, ja stąd idę. Jak chcecie, to chcecie, ale ja beze mnie.
Ej, ale słuchajcie, tam jest za grubo, nie?
Co się dzieje? Co się dzieje?
No słuchaj, no kurę chcieli zabijać normalnie na ten, na YouTubach chcieli to nagrywać, nie?
Ale na filmie?
No na filmie normalnie, no.
Wstyd przynoszą rodzinie, chodźcie, idziemy ich op***.
Ale nie może być, no przepraszam. No jak życie? No nie, no kurczę, nie zabij, no na filmie takie coś pokazać.
No przesada, nie?
No to mogłeś... No,
Wstyd przynoszą, chodźcie, pogadamy z nimi.
Ej, co wy kurwa robicie?
Co wy robicie? Wstyd przynosicie tutaj Wioli. Wiola przyjechała z kolegami z internetu. No Co ty robisz?
Co?
Co ty robisz?
No co?
No co
Obiad niedzielny robię, nie?
Obiad, ale Ale nie można.
normalnie, nie? Na niedzielę
stało.
Twoja rodzina, ty ich uspokajaj. To twoje kurde.
Dobra.
Przynosisz Wioli tutaj na internecie.
Sorry kuzynka, ale
nie można takich.
Spokojnie, spokojnie, tak.
Dobra.
Spokojnie.
Spokojnie.
Już tak nie będzie, tak? Ty też możesz po prostu wyłączyć kamerę, co masz za problem?
No dobra, no.
No właśnie. Chodź, idziemy jeść obiad.
Wydaje mi się, że takie rzeczy są tutaj na, na porządku dziennym, nie?
Nie chciałem, no.
Na porządku dziennym tutaj takie rzeczy są, więc nie powinniśmy się tutaj zaskakiwać.
No dobra, ale nie możemy tego w internecie pokazywać, no bez przesady.
No to wyłączaj od razu kamerę, no.
Takie rzeczy to są takie normalne raczej, nie? Wiesz o co chodzi. No dobra, wyłącz kamerę.
Myślisz, że te co w sklepie kupujesz, to ich nie zabili, czy co? To normalne jest, zjemy sobie świeższe.
Do K F C, bo tam nie chcę jeść takich, ja chcę z K F C.
A te są lepsze.
Weź.
Lepsze, świeższe, człowieku.
Ci. Biorę go chyba na chatę.
Masz jeszcze dwa na chacie, a ten jest słodki, patrz.
Ten jest taki jaśniejszy, nie? Fajny. Lepszy od mefedrona.
Ogólnie, ogólnie to trochę się ich boję, ale, ale w sumie nie aż tak bardzo. Już trochę się uspokoili, nie?
No, już jest lepiej.
Nie wiem, jak ja mam to skomentować.
Ale oni coś tam kombinują, bo słyszę, jak gadają za plecami coś tam.
Dobra, idzie, idzie, idzie.
Co ty? Przesadzasz chyba. No częstujcie się, częst, częstujcie się.
Dobra, niech się nacieszą. Widzisz, jaką radochę im dałeś Kamuś, dziękuję.
No.
A ty jeszcze chciałeś żałować.
Dobra, nie, no Wiolka wie o co chodzi, nie? Ona przyzwyczajona do takich.
Niech się nacieszą.
No tak, tak. Ogólnie to co? Będziemy tak siedzieć? Czy coś robimy?
O, czemu nie mówicie? Zaraz przyniosę.
O, idzie z jedzeniem.
Częstujcie się.
O kurczę. Karinka, ty lubisz kiełbaskę, nie? Uwielbiasz, ty zawsze lubiałaś. Masz, częstuj się, Karinka.
Karinka, już jakaś świeżutka,
No chodź. A co, boisz się czegoś?
Dobra, tam już boi.
A może ty Kamuś, proszę, to dla ciebie. Zjesz kawałeczek?
No wiem, wiem. Chcesz też?
Częstuj się.
Jaka dobra.
Polska!
Patrz, ile jedna czekolada daje radości.
Przyjeżdżajcie częściej.
Będziemy robić takie wymianki. Szybka wymianka.
Nie ma się takiego czegoś na co dzień, naprawdę.
To nie macie tego cze- czegoś takiego na wiosce?
Nie ma, nie ma.
Kasy nie ma.
Ale za to mają dobrą kiełbasę, zobacz.
No kiełbasa jest dobra, no.
Kiełbasy mamy, mamy czym popić.
A propos alkoholu też coś przy, przywieź, przywieźliśmy dla was.
O, a co przywieźliście?
No zaraz przyniosę.
Myślisz, że im to będzie pasować, że oni wiedzą co to jest, jak to się pije? Bo oni tak mówili, że o, tylko, że spirytus, ja nie wiem, chodź ta,
No nie no, wódkę piją, widziałem. No to, no i to nawet dobrą, bo Finlandia, no to...
Wódkę? O kurde, to może im posmakuje, będą zadowoleni, wiesz.
Chłopaki, patrzcie, tutaj mamy dla was.
A co to? Co to za nowości? Co to są za nowości?
No prosto ze, prosto ze Stanów, nie? Z Ameryki.
Dobra, to my tutaj Tradycyjnie się napijemy swojego trunku, ale polejemy jednemu, który ochotnik.
Dobra, Ja.
Spróbujesz? Dobra.
No.
Jest dobre.
Naprawdę dobre, nie?
Gwarantować, nie? Że naprawdę dobre.
Jak herbata wygląda, trzymaj herbatkę.
Dobre, dobre whisky. Myślę, że będzie im smakować, nie? Macie do tego może jakąś popitę czy coś? Czy tak...
Nie, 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 nie potrzebujemy tutaj tradycyjnie.
nie, Bez lipy, tak?
Tak. Nie chcemy się ośmieszać, a tym bardziej, że to w internetach mówi.
Nie ma co się ośmieszać, dokładnie.
Dobra. Więc zdrówko. No. Tutaj za Wiolę, naszą kuzynkę.
Zdrowie za was.
O Jezu. Wszystko na raz? Aż mnie troszkę cofnęło, nie?
Uuu.
Patrz, jak mu się leje.
Ja się zastanawiam, czy napisz tego.
Jak tam oceniasz?
Fu!
Co jest, kuzyn? Niedobre.
Kurwa, co to za trunek jebany? Fu!
Jak, nie smakuje ci?
Idź, nie pijcie tego, kurwa, daj, dawaj Finlandię.
Ojej, trzymaj, zapij sobie szybko.
po...
Nie, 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 Ale dobre, nie ma co.
Ale to jest dobre whisky ze Stanów.
Zapij ten smak jeszcze, zapij, zapij.
Ja ci mówiłam, że tutaj wiesz co, tak po wiejsku, oni tradycyjnie wszystko, nie?
Jest!
Nie ma.
Wydaje mi się, że to jest całkowity knockout dla organizmu, nie?
Ty byś chyba tu pasował, Jaszczur.
Właśnie normalne dla mnie to są rzeczy.
No, jeszcze jedna.
No to jest całkowicie normalne.
Dawaj jeszcze jedną, no.
Na pewno jest normalne.
Na razie, na spokojnie.
Ja się z nimi
Nie pijcie tego dziadostwa.
Może ktoś też chce się napić.
Mówiłem, żeby nie przynosić, bo kurde nie docenili.
No dobra, chciałam tylko, żeby spróbowali moi kuzyni.
docenili.
Dobra, to dawajcie.
Jolka, całą szklankę na raz.
Ja bardzo chętnie, dredziarz, chcesz, prawda? Usiądziesz, siadaj.
Ale co, że chcesz się ze mną
napić?
Wódki, tak.
Napić też?
Dami.
No,
No dawaj, siadaj.
Dobra.
Ja bym im pokazał, jak się pije, ale prowadzę to co.
Przestań, zostaniesz tutaj.
Tylko on tak, wiecie co, tak alkoholu tak średnio, bo
tak,
No to tak malutko mu nalałem, nie?
Znaczy ja dużo piję, ale nie wiem, teraz mam.
Tutaj kuzynka to Jak za, jak, jak za dawnych lat, proszę bardzo.
Co, nie chcesz, Kamuś?
Zdrowie, stary, nie?
Kamuś, dawaj ty jeszcze.
Wygląda smacznie. No co, no sielanka.
Ale kiełbaska dobra, nie?
Bardzo dobra.
Wam też smakowała kiełbaska?
No dobra, wszystko spoko, ale ja nie mam zamiaru tu zostać ani dłużej.
Nie chciałeś tu przyjeżdżać.
Późno?
Późno jest, pokazalibyśmy wam wasz nocleg.
No.
Ale, ale y, dopiero ósma godzina jest, dwudziesta.
No ale my na czwartą y, do pracy, nie? Musimy. I'm sorry. W mieście tak nie, nie jest. jak na wsi.
Aha, no dobra, no okej.
Chodźcie, Nocleg.
No tutaj tak jest, no trzeba...
Y, nie?
Nie ma takiej opcji, stary, ja zawijam, nie ma takiej
Nie no. Dobra,
Rano zrobić i wy nam pomożecie, chodź.
Jej się to podoba, dla niej to jest normalne.
Dobra, chodź, pokażę wam.
ja nie mam zamiaru tu zostać ani chwili dłużej.
Słuchajcie.
Dobra, Karina, idziesz?
Idę, idę zobaczyć.
Ja chcę już wracać, stary.
Ciekawe, jaką kwaterkę nam znaleźli, co?
Podoba mi się to, że musimy tutaj zostać, to już ci mówiłam.
Ogólnie spoko.
Fajnie jest na chwilę, ale żeby zostać.
Tak. Prawda?
Ja jestem głodny. No dałeś im czekoladę, ja co mam zjeść?
Ale ty- Ale bez kiełbasy na ci napieprzałeś.
Ale co ile tej kiełbasy było? No, każdy do ja zjadłem tylko trzy, no i co?
No ile było?
Jeszcze babka ci da, to się o to nie martw. I co, Kamuś, będziesz y, jutro rano kury, otworzysz im, tak? Damy im jedzonko, wszystko pokażę ci, jak tutaj jest, co?
No tak. No
Dobra?
Okej, to tutaj będzie wasze miejsce.
W sensie? Gdzie?
No tutaj jest domek.
U góry. Tutaj.
Gdzie?
To jest? To jest? Nie, to jest. Nie.
Nie.
A jakieś śpiwory.
Ej, my mamy tu spać?
No.
Chodź, jest bardzo dobrze. Babka tam was zaraz prześcieradła, wszystko. Będzie ciepło.
Wy sobie chyba wszyscy żartujecie.
Tylko ogrzewanie. Tylko ogrzewanie.
Żartujecie chyba.
piętnastu robotników się tu pomieściło z Ukrainy, więc dacie radę. Chodźcie, przedstawiłem.
Jak będzie za ciasno, to to kur możecie.
Chodźcie, dacie radę.
Tylko ogrzewanie się trochę popsuło, nie?
Dobra, zostawiamy Wiolę i Jaszczura i lecimy.
P H P na pewno zachowane, nie?
Dawać, wbijać, piętnaście.
Dawaj, no chodź, chodź zobaczyć, chodź tam zobaczyć.
Nie, no
Włazisz?
No wchodź, chodź, chodź.
Ale po co nam tu wchodzić?
No wchodź, zobacz jak tam fajnie jest.
Wow!
Zobacz, chłopie. Ja tu mogę spać, fajnie, pa jaki widok będę miał rano.
Dawać!
Super.
Widok na łonie natury!
To miłego noclegu dla was, tutaj sobie poradzicie. Widzimy się rano.
Widzimy się rano.
Do, no do zobaczenia, no.
Rano.
Ale co, ciesz się, przecież oni pewnie pójdą z tymi kurami spać.
No co ty, no?
Wstajemy.
Dobra, cicho, cicho. Cicho, cicho.
Czekamy, ja czekam na obiad od babci.
Odeszli? Poszli? Poszli rzeczywiście, dobra, no to wiesz co? Dobra, spie spieprzamy stąd, uciekamy stąd.
Dlaczego?
No jak dlaczego?
Dlaczego? Ja chciałem zjeść ten obiad od tej babki. No przecież ona powiedziała, że jedzenie mi babka zrobi.
No a co ty chcesz tu serio nocować? Widzisz jak to wygląda? No co ty normalny jesteś?
No i co, no materac jest, o co ci chodzi, miękko będzie.
No chyba jesteś niepoważny.
Dlaczego?
No chyba jesteś niepoważny, ja stąd uciekam.
Prześcieradła, będzie ci ciepło. Trochę wiesz...
Wiolka! To, że ty sobie tutaj możesz nocować jak chcesz, to sobie nocuj i sobie wrócić pociągiem.
Ale ty wziąłeś, obiecałeś mi! Nie, zostajesz tu, każę ci, nie rozumiesz tego?
Dobra, ucie- idziemy stąd. Ty już nie widzisz, że coś jest nie tak?
Z Wiolką zawsze było coś nie tak.
Masz kluczyki, daj kluczyki do samochodu. Natychmiast
Zostawmy ją.
Nie ma nic nie dawaj.
Nie Co, jedziemy, tak?
Jedziemy, tak.
No dobra.
Złaź.
Też.
Zaraz wejdę tam po ciebie, nie? Zaraz po ciebie tam wejdę. Jak nie zejdziesz, szybciej. Złaź.
Nie wiem jak wy, ale ja chcę stąd jak najszybciej uciec.
No dobrze, że daliśmy radę uciec tam, bo ja bym tam nocy chyba nie wytrzymał. Chociaż no, byli mili całkiem, ale wiesz, to tak w takich warunkach spać, to trochę zimno tam było.
Dobrze, do domku wracamy.
Nie, to chyba dopiero w wakacje będziemy mogli tam do nich ewentualnie przyjechać raz.
Chcesz tam jeszcze jechać?
No nie wiem właśnie, ale no bo oni byli bardzo mili
Jolka na pewno chciała jechać.
No, ja, tam, ja, ja tam nie pojadę drugi raz, nie wiem jak wy, ja odpuszczam, totalnie odpuszczam.
Żebyście się nie zdziwili, jak oni przyjadą teraz.
No bo ty im powiedziałeś do zobaczenia, oni mogą sobie to wziąć do serca.
No nie, no nie gadaj.
No to oni, ale to są prości ludzie, oni mają prosty przekaz i wtedy wiesz, może być różnie, mogą czasami kiedyś przyjechać do nas.
Ja nie wytrzymam z nimi, nie? W ogóle Wi- Wiolka pozbawiła nas zapasów za tysiąc dwieście złotych, a my dostaliśmy jakąś kiełbasę w zamian.
A ma- No, no.
Ale kiełbaska była dobra.
Ale dobra, Swojska. Domowa.
Ja się cieszę, że wy się cieszycie, bo wy za to nie płacicie.
Aha.